Mieliśmy dużo dylematów, bo wszystkie panie, które tutaj dzisiaj przed nami wystąpiły, były wspaniałe. To wspaniałe liderki w swoich miejscowościach. Myślę, że należy się cieszyć, że co do ubiegłego roku ich liczba wzrosła i jak gdyby ta lista nominowanych jest większa. To cieszy, że nasze społeczeństwo się aktywizuje. Tak ja zauważam.
Jest to najaktywniejsze sołectwo w Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich. Otrzymaliśmy w tym roku pierwsze miejsce w konkursie i to jest taki prestiż dla nas i bodziec do działania.
Zajmujemy się rękodziełem, zajmujemy się teatrem, w cudzysłowie oczywiście, takim bardzo amatorskim, a tak naprawdę to usiłujemy żyć razem, być ze sobą szczęśliwi i zadowoleni.
Myślę, że ten lider to ma wiele cech. Przede wszystkim cecha przywódcza, że umie do siebie przyciągnąć, nie zrazić, a zarazem jest sprawiedliwy w ocenie, jest przykładem i to jest chyba najważniejsze, żeby być przykładem. Ja to po sobie mogę powiedzieć jako liderka z ubiegłego roku, że dalej jestem liderką i myślę, że nią pozostanę już do końca.
Fanfary.
Tak, fanfary. Nagroda dla pani Wandy Kabala.
Wypełniam sobie czas, bo na wsi ludzie są przyzwyczajeni cały czas pracować. Jak przeszłam na emeryturę, musiałam sobie wypełnić ten czas, a niestety już mamy coraz mniej siły, żeby w tych sadach pracować, w ogrodach, a tak społecznie. No i to no, ma się coś takiego we krwi, że chce się do ludzi, chce się z ludźmi, powiedzmy. No i powiedzmy, ja tak na przykład na wsi też tak no, sąsiadki zawożę do kościoła, a może jakąś panią starszą po zakupy, a może coś trzeba załatwić, to mówią, Wandzia, coś tam załatwisz gdzieś tam.
Przesądziła ich praca. Mnie na przykład zauroczyła pani, która od bardzo wielu lat jest w swoim środowisku, ceni to środowisko, tu mówiła pani Wandzie z pierwszego miejsca, gdzie żyje tym na co dzień. I to jest właśnie to przepiękne, że lider, który pociąga za sobą też, jest najwspanialszym tego przykładem, że tak trzeba robić dalej.
Chyba nie było za trudno, aczkolwiek test był wymagający. Natomiast emocje, które nam towarzyszyły na zewnątrz, kiedy czekałyśmy na wyniki i w trakcie Kiedy poszczególne osoby prezentowały się przed komisją, no były takie bardzo pozytywne. Była taka luźna atmosfera.
Moi mieszkańcy zapomnieli, że ja tutaj jadę, bo jesteśmy pomiędzy jednym wydarzeniem drugim, wszyscy są w trakcie przygotowań, więc każdy zapomniał. Tylko jedna dziewczyna pamiętała to dzisiaj rano, trzyma kciuki, ale reszta się dowie zaraz, jak napiszę im o wynikach.
Przede wszystkim to jest zaskoczenie dla nas, że my tak naprawdę robimy to, co robimy na co dzień, czyli próbujemy zmieniać naszą codzienną rzeczywistość. Ktoś to zauważył, docenił.
Na wsi, powiedzmy, na takiej małej miejscowości ktoś mnie docenił, potem w gminie, w powiecie, a dziś znalazłam się w urzędzie marszałkowskim.
Stowarzyszenie Aktywnych Kobiet Kluska założyłyśmy w marcu zeszłego roku, jednak oczywiście musiałyśmy poczekać na rejestrację w KRS-ie i ostatecznie zostałyśmy zarejestrowane 31 maja i od tamtej pory działamy. Stowarzyszenie przede wszystkim zajmuje się promocją tradycyjnych potraw, lokalnych produktów. Jeździmy na różne pikniki, jarmarki, dożynki i tam mamy własne stoisko z różnymi produktami. Przede wszystkim zajmujemy się produkcją pierogów, smalcu i chlebów.
To są rzeczy dosyć już zapomniane, ekskluzywne. Smalec się teraz kupuje na wielkie uroczystości typu święta, wesela. To są takie potrawy. W domach raczej się już ich nie robi. Nie wiem, z braku czasu, motywacji. Tak mi się wydaje. Chcemy do tego po prostu wrócić.
Najczęściej robimy pierogi z serem, z kapustą i z grzybami, z mięsem i ruskie, ale mamy swoje tajemnicze składniki, które powodują, że one są wybitne. I to nie jest moja opinia, że są wybitne. Byłyśmy w tym roku na jarmarku tumskim w Płocku. Takie właśnie pierwsza taka nasza jeszcze większa impreza niż tutaj lokalnie. I naprawdę większość ludzi naprawdę chwaliło, że są lepsze niż mężczyźni, w szczególności, że lepsze niż ich żon, tylko żebyśmy im nie mówiły. <laughs> Ponadto, co nas może wyróżnia tutaj na naszym terenie, zajmujemy się działalnością sportową. Prowadzimy różne warsztaty dla dzieci właśnie związane z aktywnością sportową.
Mój mąż był sędzią sportowym z okręgowej piłki nożnej w Płocku i razem z nim zaczęliśmy aktywne poniedziałki dla dzieci, po to, żeby ich ruszyć sprzed telewizorów, żeby po szkole gdzieś wyszli, żeby się też spotkali, a nie tylko przez telefony, tablety i tak dalej.
Zajmuję się tutaj dziećmi w rejonie Kluska i okolic. Charytatywnie oczywiście. Aktywizujemy tutaj sport, rozwój fizyczny, także organizujemy różne imprezy, także i podchody, i rowery, i mamy blisko jeziora, także też uczestniczymy w zabawach wodnych. No jesteśmy jakoś około 2 godzin razem z dziećmi i rodzicami, nawet i dziadkowie przychodzą. Rozpoczynamy oczywiście od rozgrzewki. Ustalamy to wcześniej, oczywiście tydzień wcześniej ustalamy, co będziemy robić, bo trzeba to dostosować. Jest różnica wiekowa duża, także musimy to dostosować do każdego wieku. I ciężko jest, ale dajemy radę, także każdemu musimy coś znaleźć, żeby się bawił. Najmłodszego mamy 6-latka, a najstarszego chyba 60-latka. <laughs> Także różnica jest duża.
W międzyczasie dostałyśmy dofinansowanie z Fundacji Orlen Dar Serca w programie Moje Miejsce na Ziemi.
Realizowaliśmy dzięki tym pieniądzom projekt Łączy Nas Piłka Nożna. Odbywały się treningi dla dzieci w piłkę nożną. Na koniec projektu mieliśmy pogadankę z dziećmi na temat znaczenia sportu w życiu i ogółem aktywności. Również był taki jakby zdrowy poczęstunek dla tych dzieciaków, a już na sam koniec przygotowaliśmy takie zakończenie projektu. Odbył się mecz dzieci, dorośli. Początkowo planowaliśmy zrobić mecz dzieci kontra dorośli, ale jednak dość dużo dorosłych było chętnych, więc zrobiliśmy drużyny mieszane. Wszyscy otrzymali pamiątkowe puchary i medale.
Razem z koleżanką Anią Wiśniewską, myślę, że to my głównie, staramy się wszystko spisać i uwiecznić, dlatego że no, pewne wspomnienia mogą szybko uciekać. A to, co zostaje na papierze i na fotografiach, będzie nie tylko dla nas, ale i dla następnych pokoleń.
Nie mamy miejsca, w którym moglibyśmy się wspólnie spotykać. Nie ma na terenie naszej miejscowości żadnej działki gminnej, żadnej świetlicy, remizy, więc jak do tej pory spotykamy się po prostu po domach, a latem na naszym boisku, bo boisko powstało dzięki użyczeniu przez jedno małżeństwo nam działki. Obok zrobiliśmy sobie w tym roku takie miejsce aktywności społecznej. Tam organizujemy różne pikniki, wiejskie dożynki. Rozstawiamy po prostu nasz duży namiot, mamy własne ławki, stoły, grille i tam działamy. Zimą udaje nam się dzięki dobrej współpracy z pobliskim OSP z Lucienia dostawać od nich po prostu czasami salę za darmo i tam coś razem organizujemy. W tym roku mamy nadzieję, że będziemy dalej tak dobrze z nimi przez zimę współpracować i planujemy przenieść aktywne poniedziałki na okres jesienno-zimowy i po prostu takie zajęcia w sali, jakieś plastyczne, dodatkowe zajęcia po lekcjach. Ponadto wkrótce też właśnie mamy nadzieję, że się uda nam zrobić kurs samoobrony dla kobiet.
Pani Zuzanna Baranowska-Lemen z gminy Gostynin. Pani Zuzanna ma 22 lata. Przebojem weszła na posiedzenie komisji, zdobyła komplet punktów w teście wiedzy ogólnej i mimo młodego wieku warto wiedzieć, że jest już sołtysem wsi Kluski, przewodniczącą KGW Działajmy Razem i prezesem Stowarzyszenia Aktywnych Kobiet Kluska. Pani Zuzanna Baranowska-Lemen. Trzecie miejsce 4000 zł pani Marta Krusiewicz z gminy Jakubów. To jak kto, ale liderka nie będzie miała kłopotu z wykonaniem zakupów na rzecz swojej lokalnej społeczności. I te sumy wszystkie panie będą przeznaczały na zakup sprzętu do świetlic, wyposażenia siłowni. Mam nadzieję, że przydadzą się w sołectwach. Drugie miejsce I kwotę 5000 zł zdobyła pani Dorota Jastrzębska z gminy Wiśniew. No i miejsce pierwsze. Sołtyska wsi Nowe Podole od 1987 roku. Pani Wanda Kabala, gmina Wilga. Najaktywniejsze liderki wiejskie 2019, szanowni państwo. Gratulujemy, życzymy wszystkim paniom powodzenia w dalszej działalności. Dziękujemy serdecznie.